Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić kolejność języków w klawiaturze w telefonie Realme 14T. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System i aktualizacja. Wybieramy sobie opcję, klawiatura i metoda wprowadzania, następnie zarządzaj klawiaturami i opcję Gboard. Wybieramy języki, następnie naciskamy w prawym górnym rogu ikonkę ołówka, a teraz za te trzy kreski, przepraszam, cztery kreski, przeciągamy język w dowolne miejsce, w jakie chcielibyśmy go ustawić. A następnie po prostu wychodzimy, aby zapisać. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!